Cześć, w tym odcinku pięćdziesiąt faktów o PewDiePie. Widzę, że ta seria podoba wam się, piszecie w komentarzach wiele propozycji, wszystkie je zapisuję i będziemy sobie powoli publikować systematycznie filmy w tej tematyce. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a doceniasz moją pracę, proszę kliknij ten czerwony przycisk pod tym filmem, a my przechodzimy do faktów. PewDiePie to tak naprawdę Felix Ardulf Kiberg, urodzony dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Szwajcarii. Faktem jest, że chłopak ten ma chorobę morską, więc teoretycznie nie powinien mieć za dużo wspólnego z wodą. Nic bardziej mylnego. Posiada licencję żeglarską. Znacie fakt, że kiedyś chciał być członkiem zespołu One Direction? To plotka. Wszyscy myślą, że PewDiePie zaczynał od Minecrafta, niemniej pierwszym filmem była Penumbra, ale usunął ten film. Kolejno nagrywał Koda, dopiero później Minecrafta. PewDiePie zarobił w dwa tysiące piętnastym roku ponad pięćdziesiąt milionów złotych. W dwa tysiące szesnastym roku natomiast zarobił dziesięć milionów mniej. Jest pierwszą osobą na świecie, która osiągnęła próg pięćdziesięciu milionów subskrypcji. Jego majątek szacowany jest na sporo ponad pół miliarda złotych. Niektóre źródła mówią nawet o ośmiuset milionach złotych. Jeżeli pod lupę weźmiemy pierwszy człon nazwy, czyli Pew, dowiemy się z tego, że nazwa PewDiePie początkowo wzięła się od dźwięków, jakie wydają blastery, na przykład w Gwiezdnych Wojnach. PewDiePie dostał rubinowy przycisk YouTube'a za pięćdziesiąt milionów subskrypcji, który był odzwierciedleniem pięści z jego ówczesnego awatara. Jego kanał nastawiony jest głównie na gaming, ale także na vlogi, czy też informacje ze świata. Na YouTubie jego filmy odtworzono do tej pory ponad siedemnaście miliardów razy. Każdy jego film w momencie publikacji potrafi mu przynieść po jednym dniu lekko dwadzieścia tysięcy złotych zysku. Z kolei każdego dnia średnio dochodzi mu czterdzieści pięć tysięcy nowych subskrybentów. Co miesięcznie daje ponad jeden i trzy miliona nowych widzów, czyli sam PewDiePie potrafi w trzy miesiące zebrać tyle subów, na ile największy polski youtuber pracował kilka dobrych lat. Przez pierwszy rok jego filmy nie cieszyły się zbyt dużą popularnością, jak sam uważa, nigdy nie sądził także, że kiedyś będzie tak dużym youtuberem. Od początku nagrywał filmy w języku angielskim, mimo iż mieszkał wtedy w Szwecji. Ze Szwecji przeprowadził się do Włoch, gdzie zamieszkał z Marcją, jego dziewczyną. Później przenieśli się razem do Wielkiej Brytanii. Gdy przenosił się do Wielkiej Brytanii, miał kilka milionów subów, to dopiero tam jego kariera eksplodowała. Na YouTubie jest od ośmiu lat, a dokładniej od dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. PewDiePie ma własną sieć partnerską. Studiował on ekonomię na uniwersytecie. Swoją dziewczynę poderwał w sposób na youtubera, wysłał jej swoje filmy, a jej najwidoczniej się spodobały. Ma psa Mopsa, o którym nawet zrobił pewien remix. Zasłynął na swoich reakcjach z gry Amnezja. Kanał stworzył będąc aktualnie na zajęciach na uczelni. PewDiePie pracował również sprzedając hot dogi. Był pierwszym youtuberem, który wbił dwanaście milionów subskrypcji, przegonił wtedy Romana Atwooda. Początkowo Felix nagrywał filmy bez kamerki.
Po dwóch latach wbił pierwszy milion subów. Może to nie fakt, ale co mi tam. Jego dziewczyna Mercia ma na swoim kanale ponad siedem milionów subskrypcji i trzysta jedenaście opublikowanych filmów. Na moim kanale macie serię z dziewczynami polskich youtuberów. Gdybym zrobił o niej odcinek, prawdopodobnie znalazłaby się na szczycie zestawienia z najpiękniejszymi dziewczynami youtuberów. PewDiePie dostał paczkę od widza z Polski, którą otworzył na odcinku. PewDiePie grał kiedyś w Tibię. Jego rodzice byli dyrektorami szwedzkiej firmy sprzedającej ubrania. Przez to, że ciągle grał w gry, prawie wyleciał ze szkoły. Wziął się jednak w garść i skończył w Szwecji odpowiednik polskiego liceum. Za zarobione pieniądze ze sprzedaży interaktywnych obrazów kupił sobie komputer do nagrywania filmów. Do lipca dwa tysiące trzynastego roku mieszkał w miejscowości San Paulo wraz z partnerką, którą poznał w internecie. Później, jak już wspomniałem, przeprowadzili się do Wielkiej Brytanii. Przyznam się, że od jakiegoś czasu mniej śledzę Felixa, niemniej w piątki publikował wideoblogi, w których odpowiada na pytania, wykonuje wyzwania jego widzów napisane na jego Twitterze oraz przedstawia prezenty, które dostaje od swoich fanów. Czy robi to do dziś? Tego nie wiem, dajcie znać w komentarzach. W dwa tysiące trzynastym roku Felix wygrał Star Count Social Star Award w kategorii Most Popular Social Show. W dwa tysiące czternastym roku Felix otrzymał nagrodę Golden Joystick Award dwa tysiące czternaście. Dostał on ją w kategorii Osobowość Roku w branży gier wideo. Sukces powtórzył w dwa tysiące piętnastym roku, gdy wygrał kategorię Branżowa Osobowość Roku. Na jednym z odcinków pokazywał, jak próbował spuścić otrzymany przycisk od YouTube'a w W C. Być może widzieliście reakcję PewDiePie czternastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, gdy ten oglądał Janusza Korwin-Mikke, który rozkminiał sytuację polskich kobiet. Wypowiadał on się wtedy o tym, ile zarabiają polskie kobiety i że zarabiają one mniej pieniędzy od mężczyzn. PewDiePie poparł wtedy postawę Korwina. Kiedyś na Twitterze wypowiedział się o Michale Szpaku, który wystąpił na Eurowizji. Dał mu wtedy ocenę zero na dziesięć. Ostatni polski akcent i ostatni fakt w tym zestawieniu. PewDiePie grał kiedyś w polskiego Wiedźmina, zrobił o nim trzy odcinki, a seria ta cieszyła się niezłą popularnością. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki szybki odcinek podobał wam się i liczę na wasze komentarze. Piszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Zostawcie również lajka pod tym filmem oraz subskrypcję na kanale, jeżeli doceniacie moją pracę. Do usłyszenia, cześć!